Do przeszłości odchodzi as kielichów i na całe szczęście, bo tutaj wychodzi na to, że nie brakuje Wam zdrowego rozsądku, ewentualnie umiecie zapanować nad swoimi emocjami, czyli jeśli coś się dzieje, to nie ma czegoś takiego, że ola Boga po prostu, co ja zrobię, czy jak pomogę i tak dalej, i tak dalej. Bardziej na takiej zasadzie, że Wy sobie usiądziecie, zaplanujecie działanie i szybko przechodzicie właśnie do czynów, do działania, do realizowania jakiegoś planu. I na przykład, jeśli od jakiegoś czasu był odkładany remont, szukanie pracy czy ważna rozmowa, to jest to właśnie miesiąc na to, aby to wszystko, to co było odkładane, no po prostu, żeby się za to zabrać, no nie ukrywam. Prokrastynacja odchodzi na bok. Też tak naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, potrzebujecie być bardzo zajęci, żeby też nie myśleć o głupotach. Może jest to jakiś sposób.